Wieruszowski Dom Kultury zaprasza na świąteczne wierszorymowanki napisane przez mieszkańców powiatu wieruszowskiego. Co robi Mikołaj, kiedy nikt nie patrzy?
Pola Bryłka. Co robi Mikołaj, kiedy nikt nie patrzy? Idę sobie po hawajskiej plaży, piasek w stopy trochę parzy. Dziś nie będzie leniuchowania, niosę ze sobą sprzęt do nurkowania. Maska, płetwa, butla, jacket. Do jedzenia wezmę pakiet, kanapeczkę, ciastka, mleko. Już do łodzi, niedaleko. Ale zaraz, co to? Rety, ktoś tu zrobił coś dla hecy? Czy mnie wzrok zawodzi? Czy to Mikołaj siedzi na łodzi? Wita mnie, tłumaczy grzecznie, że pod wodą jest bajecznie. On nie tylko tu nurkuje, lecz wycieczki obsługuje. Przewodnikiem jest nurkowym, takim trochę wystrzałowym. Skafander ma mikołajkowy i dziwny e, worek u swej głowy. Zaraz zacznę nurkowanie. Odpowiednie mam ubranie, już za Mikołajem skaczę i ze szczęścia prawie płaczę. Rzecz to chyba niemożliwa. On tak pływa, niczym ryba. Pan Mikołaj robi selfie? Może patrzy, gdzie jest delfin? Szuka pereł albo raf? Chyba znalazł e, taki traf. Teraz staje i się głowi. Zaraz, zaraz. On coś łowi? To nie perły ani skarby. Czy ja widzę stare farby? Mnóstwo śmieci, talerzyki, sztućce, buty, wachlarzyki. Wkłada on do worka swego, yy, tego wcześniej wspomnianego. Wszystkie śmieci, reklamówki, namoczone wizytówki. Wszyscy patrzą, są zdziwieni, że ten świat się jednak zmieni. Ludzie jak zaczarowani, biorą śmieci, płyną za nim. Mnóstwo pracy wykonali, brud z oceanu pokonali. Rzecz podobno niewykonalna, dzięki Mikołajowi stała się realna. Mikołaj pomaga nie tylko w święta, niech każdy człowiek o tym pamięta. By lepiej było na ziemi, wszyscy musimy się zmienić. Bartosz Dąbrowski, Mikołaj. Wraca do domu miły gość. A Mikołaj, co ma już dość, bo w tym jednym dniu raz w roku ciężko mu dotrzymać kroku. Ale gdy czas świąt upływa, nasz Mikołaj odpoczywa. Ściąga strój, ubiera dres. Szybko go opuszcza stres. W ciepłym fotelu siada, a tymczasem zmrok zapada. Pije filiżankę mleka, na stoliku są ciasteczka. Myśli sobie o prezentach, które rozdał podczas święta. Wie, że dzieciom radość dał. Teraz będzie smacznie spał.
Iga Krzak pod osłoną nocy. Gdy srebrzysty pył pokryje świat, a nosy zaczerwienią się od mrozu, w powietrzu będzie czuć świąteczny klimat, zapach pomarańczy w każdym domu. Gdzieś daleko od północy ruszy starzec z siwą brodą, z bandą elfów do pomocy, gotów zmierzyć się z przygodą. Pod osłoną ciemnej nocy, kiedy wszyscy smacznie śpią, pędzi święty w swej karocy, a dzwoneczki słodko brzmią. Kto to taki? Dokąd zmierza? W saniach ze szczerego złota. To Mikołaj świat przemierza i jego rogata flota. Gdy nikt nie patrzy, on skrada się jak złodziej. Niezwykle uważny wślizguje się przez komin. Rozsiada się w fotelu, by znaleźć coś dla ciebie, by cię uradować, przyjacielu, w płóciennym worku grzebie. Chodzi, krząta się po izbie, twe prezenty trzeba skryć. Zamówiłeś ich dość licznie, wszystko z listy musi być. Chód się plącze ze zmęczenia, pracy mnóstwo co niemiara. Szuka czegoś do zjedzenia, szybko zerka, co masz w garach. Gdy ugościsz go uprzejmie, słodkim ciastem poczęstujesz, to usłyszysz, jak on drzemie. Pod kocykiem pochrapuje. Ogrom pracy wnet go czeka. Musi rozdać swe podarki. Bierze worek i ucieka. Ty przeszukaj zakamarki.
Natalia Biskupska. Święty Mikołaj, tak jak każdy z nas, na przyjemności ma często czas. Oprócz swojego czerwonego stroju nosi podkoszulkę i spodenki moro koloru. Zawsze w rękawiczkach z domu wychodzi, mówi, że przez to, gdyż z Laponii pochodzi. Lecz tak naprawdę fakt jest inny, jest nam przyznania tej racji winny. Mikołaj skrywa tatuaż na dłoni, a tatuażem jest stado koni. Mikołaj, biorąc prysznic, uwielbia rapować, a w niedzielę z wnukami gotować. Gdy leci z reniferami sankami, chwali się swoimi piosenkami, a zaś na plaży lubi skarby kopać. Takiego kogoś wprost nie da się nie kochać.
Wiktor Kaczorowski. Co robi święty Mikołaj, kiedy nikt nie patrzy? Minęła zima, w której śniegu było niewiele. Minęła wiosna, której pięknym kolorem jest zieleń. Minęło upalne lato, gdzie zbawieniem był cień. I nadeszła złocista jesień i grudniowy piękny dzień. To dzień świętego Mikołaja jest szóstego dnia, który wszystkim dzieciom ma prezenty dać. Więc gdy go dzieci nie widziały przez cały rok, on obserwował je wszystkie i wytężał wzrok. Czy są grzeczne i jak się zachowują, czy są koleżeńskie i zabawek nie psują, czy się dobrze uczą i rodziców słuchają i czy złych zamiarów w sobie nie chowają.
Więc choć na świecie jest tak dzieci wiele, pracuje całe tygodnie i wszystkie niedziele. By wszystkie dzieci sprawiedliwie obdarować, musi wszystko spisywać i świetnie rachować. By wystarczyło prezentów przez rok nazbieranych i żeby każdy prezent był przez dziecko lubiany. Musi mieć adresy i miejsca zamieszkania, by się nie pomylić podczas rozdawania. Musi renifery nakarmić i sanie nasmarować, bo gdy niespodziewanie w tym dniu śnieg spadnie, reniferami prezenty będzie ciągnąć łatwiej. Musi ubrać czerwone ubranko, żeby się w nim schować, by kim jest było tajemnicą, zanim dzieci prezenty od niego uchwycą. Gdy nikt nie patrzy, to robi Mikołaj właśnie. Potem rozdaje prezenty, gdy każde dziecko zaśnie. I jak każdego roku bądźcie cierpliwe dzieci. Z reniferami w saniach Mikołaj z nieba przyleci. Pełne worki prezentów ma w saniach, jak wiecie, i dotrze do każdego dziecka na tym świecie. Więc i ja nie mogę się doczekać, aż Mikołaj przyleci, ażeby były szczęśliwe na świecie wszystkie dzieci.
Marika Krzak.
Gdzieś daleko na biegunie.
Gdzieś daleko na biegunie reniferów zaprzęg sunie. Mróz okrutny, sroga zima. Mikołaja nie zatrzyma. Droga długa i daleka. Biedny, nie wie, co go czeka. On dziś nie da się zamieci. Obdarować musi dzieci. Każde w oknie wypatruje, czy Mikołaj nadlatuje. Święty lubi smak przygody. Z dziećmi bawi się w podchody. Gdy maluszek się zasmuci, ten podarek mu podrzuci. Schowa w bucie, pod kanapą. Kto nie znajdzie, ten jest gapą. Nasz Mikołaj jest łobuzem. Gdy nie zerkasz, jest intruzem. Przy słodyczach zamknij wieczko, bo podkradnie ci ciasteczko. Gdy nie patrzysz, to okruchy ci podrzuci pod poduchy. Rano krzyczysz, nie do wiary, gdzie skarpeta jest do pary? Myślisz sobie, czyja sprawka? A Mikołaja męczy czkawka. Za to cieszy renifery, bo gdy przemierzają skwery, dwa skarpeta im pomocą. Gdy w kopytka zimno nocą, nie miej żalu o te stare, bo na gwiazdkę dostaniesz nową parę.
Maria Kaleta. Dziś spojrzę w świętego Mikołaja okienka i zerknę z ukradka. Ale gratka! Mikołaj się gimnastykuje, ale coś go chyba w brzuchu kłuje. Nie było pracy, drodzy rodacy. Grudzień tuż, tuż. Dojdź więc do formy już. Prezentów pakowania czeka cała sterta, a Mikołaj słucha sobie Schuberta i do lusterka zerka. Oj, bo będzie usterka. Chyba się zablokuje w kominie. Z taką talią to go nie ominie. Czym nas w tym roku uraczy? Zajrzy nie tylko do bogaczy, a my go kochamy i bardzo mocno ściskamy.
Oliwier Domagała. Co robi święty Mikołaj, kiedy nikt nie patrzy? Ciemną nocą gość zaspany pędzi do Wieruszowa saniami. Słodkości do worka pakuje, prezenty planuje, ciekawe co wyczaruje i czym nas obdaruje. Renifery ciągną sanie. Mikołaj pije kakao na rozgrzanie. Cisza dookoła panuje, Rudolf dobrze nawiguje. Koło Floriana ląduje, Wieruszów nocą obserwuje. Po wieruszowskim rynku Mikołaj biega. Prezenty pod choinkę nam podrzuca święty kolega. Pierniczki zjada, mleczkiem popija, cichaczem się zwija. My z radości się uśmiechamy, gdy rankiem prezenty pod choinką mamy. A za rok na wieruszowskim rynku nas znowu powita. Będzie to dla nas chwila znakomita. Mikołajki uwielbiamy, z podarków radość mamy.
Zofia Zaton. Co robi święty Mikołaj, kiedy nikt nie patrzy? Nasz Mikołaj kochany, kiedy nikt nie patrzy, do krawca się wybiera powiększyć kubraczek. Przez ostatni roczek ciasnawy się zrobił, ale krawiec ma na to już swoje sposoby. Nasz Mikołaj kochany, kiedy nikt nie patrzy, do fryzjera odwiedza, o spa też zahaczy. Z maseczką na twarzy słucha audiobooka o przygodach naszego zająca, lekko ducha. A kiedy wieczorem do domu zawita, już go Mikołajowa okrzykiem wita, że kolejne worki z listami przysłali, więc ma je przeczytać w tej największej sali. Mikołaj na to wszystko ze spokojem zerka, bo wie, że przed nim jeszcze świąteczna sesyjka. Renifery do zdjęć już przygotowane, przyciskają się wszystkie pod Mikołaja ramię. A Mikołaj, kiedy już nikt nie patrzy, karmi je słodyczami z tajemniczej szuflady.
Gabriela Kaleta. Co robi święty Mikołaj, kiedy nikt nie patrzy? Pewnie bawi się w teatrzyk. Nudzi mu się dookoła, bo za oknem nikt nie woła. A kiedy jesieni schyłek, robi mu się w domu młynek. Pełno listów, cała sterta, a za oknem listonosz zerka i puka w drzwi, a Mikołaj śpi. Halo, pobudka, dzieci czekają, Mikołaja pozdrawiają. Ten szybko wstaje i robi śniadanie, a elfy rozespane i głodne, panie, pełne brzuszki muszą być, by radośnie mogły żyć. To właśnie przedświąteczne życie Mikołaja. Śpiewamy mu baja, baja, mm, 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 baja, baja. Jest uroczy, to jest fakt. Co roku czekamy na niego, o tak.
Krystyna Krzywańska. Co robi Mikołaj, kiedy nikt nie patrzy?
Piszę te słowa po to, aby zobaczyć, co robi Mikołaj, kiedy nikt nie patrzy. Na pewno szykuje prezenty na kolejny rok i na półki sklepowe ma zwrócony wzrok. Pomaga w magiczny, znany sobie sposób odnaleźć adresy odwiedzanych osób. A wieczorem, gdy jest ciemno, robi sobie tę przyjemność, zaglądając w okna dzieci, by zobaczyć, jak im czas leci. A może pomaga w magiczny sposób ubierać choinki dla wszystkich osób? Na pewno jako święty wstawia się za nami w niebie, w każdej ważnej dla nas potrzebie. I co by tu nie napisać, nasz święty Mikołaj kochany każdego roku jest przez wszystkich mile widziany i z utęsknieniem zawsze wyczekiwany.